Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Bayerem Leverkusen. Zbliżamy się powoli do końca, już mamy 5 kwietnia, także naprawdę niedużo zostało do końca tego sezonu. Spotkań ligowych chyba z 7, plus oczywiście jeszcze Puchar Niemiec, także co nieco nam zostało, no ale jesteśmy na pewno bliżej niż dalej. Także rzeczywiście teraz przygotujemy sobie skład, no to akurat jest chyba najważniejsze według tej morali, bo chciałbym pod koniec sezonu tutaj troszeczkę nadrobić z tymi moralami, tak aby żaden piłkarz nie miał zamiaru odchodzić na początku sezonu i nie zepsuć czasami koncepcji tutaj tworzenia klubu. Także na początku tabela, tak jak widzicie, są jeszcze 7 kolejek, tracimy do Bayernu tylko 4 punkty, także wszystko jest jeszcze możliwe. No ale zaczynamy od minuty 28, kiedy to Son zagrywa do Draxlera. Draxler w polu karnym, wrzutka na Hernandeza, no i oczywiście nasz super snajper się nie pomylił i prowadzimy 1-0. Kolejna akcja to minuta 43. Ponownie Abel Hernandez z Sonem, tutaj całkiem fajnie ta dwójka współpracuje pod koniec sezonu. Uderzenie Sona, no i Koreańczyk zdobywa gola na 2-0. No i w sumie przybliżamy się teraz dosyć mocno do zwycięstwa. No ale oczywiście też nie koniec, minuta 90. Akcja naszych przeciwników, uderzenie, piłka zablokowana, Olić tutaj oszukuje Topraka, zagrywa Leno trochę źle ustawiony, no i Jan Polak pokonuje go i wygrywamy 2-1. Kolejny mecz to mecz z Schalke. Zaczynamy niezbyt dobrze, bo od minuty trzeciej, w której tracimy gola, a zdobywcą bramki jest Klaas-Jan Huntelaar. No i przegrywamy 0-1, także średnio rzeczywiście zaczynamy. No ale początek nie jest aż tak bardzo ważny, mamy dużo czasu, żeby to odrobić. Minuta 23, rzut rożny wykonywany przez Marcelo, no i Toprak, czyli reprezentant Turcji, zdobywa gola na 1-1. Minuta 42. Abel Hernandez po raz kolejny w polu karnym, zejście do środka i strzał lewą nogą, który no w tym sezonie zazwyczaj, jeżeli takie zejścia już mają miejsce, no to kończą się bramką. Minuta 48. Ponownie Son, uderzenie, no i 3-1. Także któryś z rzędu zarówno Urugwajczyk, jak i Koreańczyk zdobywają po golu. I to 57. Rzut rożny, tutaj trochę zamieszania było. Matip, granie krótkie do Huntelaara, Huntelaar z 16 metra, no i Leno pokonany, także do 3-2. Cały czas na szczęście 3 punkty po naszej stronie i tak też zostało. A my mamy kolejny mecz już w kolejce 30. Cały czas tracimy te 4 punkty do Bayernu. No, musimy poczekać, aż Bawarczycy się w końcu pomylą. I to aż 2 razy, także no, mała jest szansa, no ale zobaczymy. Minuta 20. Hernandez. I zaczynamy przyzwoicie. Od minuty 20 1-0 oczywiście. Kolejna akcja, minuta 21. To nie najlepsza interwencja naszego obrońcy. Leno także nie zachował się najlepiej. No i ta parada błędów spowodowała, że tracimy bramkę i Roberto tutaj cieszy się ze zdobytego gola na 1-1. To 41. Hernandez. Hernandez sam na sam z bramkarzem, faulowany. Sędzia na szczęście to zauważył i mamy rzut karny, oczywiście sam poszkodowany podejdzie do jedenastki. Uderza.
I tuż nad bramką, nad ręką bramkarza, także mieliśmy sporo szczęścia, że piłka tutaj że wpadł do siatki i skończyło się golem. Po raz kolejny zejście do środka, uderzenie lewą nogą. No i Hernandez pokonuje golkipera po raz kolejny. 3-1. I to 51, także już druga połowa. Hernandez, sytuacja prawie tak sam na sam, tylko kąt dosyć duży, także musiałem zagrać tutaj do środka. No i Draxler dosyć spokojnie pokonuje golkipera 4-1. I tutaj trochę pechowa interwencja, zresztą zobaczycie za chwilę, Topraka, który no przelabował naszego bramkarza 4-2. To 80. Vukcevic, zagranie do środka, tutaj mamy Oksa, który strzałem po ziemi dosyć sprytnie właściwie to zrobił. No i Leno bez szans. Wygrywamy 4-3. Kolejny mecz tym razem z Werderem Brema. Tutaj postanowiłem przesymulować, bo to akurat jakoś super trudny rywal nie jest, także powinniśmy wygrać na spokojnie, tak też się dzieje. No i za chwilę zobaczycie coś ciekawego. No i także poczekajmy jeszcze chwilę. Dostałem propozycję Liverpoolu. No i oczywiście moja odpowiedź mogła być tylko i wyłącznie jedna.